SHREK RX to generalnie dobre szoty robi, więc sub z dzwoneczkiem, łapeczka w górę, no i penis w ręku.
Chciałbym przedstawić Wam ewentualną opcję rywala, który będzie moim ostatnim rywalem w mojej pożegnalnej gali w styczniu, czyli już za niespełna 2 miesiące. Przed tym, jak sobie to omówimy, to chciałbym jeszcze wrócić dosłownie w dwóch zdaniach do tego wszystkiego, co się wydarzyło, ale do takich bardzo miłych aspektów, to znaczy bardzo wiele wiadomości od Was dostaję. Pokazujecie mi, że to nie jest tak, że się wszyscy dają nabierać, manipulować tym takim przekazem, jaki płynie. Myślę, że większość ludzi potrafi dostrzec jednak to, co działo się na tych konferencjach. Ja zresztą, jak pamiętacie, już na pierwszej konferencji, w jakiej uczestniczyłem w Fame MMA, od razu na samym początku zaznaczyłem, że nie zgadzam się z tym, co tam się na tych konferencjach dzieje. Na przedostatniej konferencji z kolei mówiłem, że no takiego szamba, jakie płynie z tych konferencji, no jak 23 lata jestem w sporcie, nie widziałem. I chyba musicie się zgodzić ze mną, że tak jest. Naprawdę kamień z serca, że ja już nie będę musiał w tych konferencjach uczestniczyć. Natomiast wielu was rozumie, że ja się zachować inaczej po prostu nie mogłem. Jeżeli tak wiele negatywnych emocji próbuje się pompować do balona, to ten balon musi w końcu pęknąć i szkoda, że nie wszyscy sobie potrafili z tego zdać sprawę. No ale teraz już wracajmy do tego, co ma być. Otóż pożegnalna gala będzie jednak galą pełnowymiarową, czyli zrobimy 6-7 pojedynków, damy też szansę młodym zawodnikom, ambitnym zawodnikom, ale mamy też zamiar gościć u nas naprawdę znakomitych zawodników MMA. Co do rywala. Na dziś odezwało się do mnie dwóch zawodników, których bardzo poważnie rozważam. To znaczy Szymon Wrzesień, pseudonim Taxi z YouTube'a, który walczył już na gali Fame i zwyciężył między innymi z bonusem również. Ale odezwał się do mnie również brat Szymona Kołeckiego. I Kołecki to jest również opcja, którą biorę bardzo serio pod uwagę. Ja myślę, że do połowy grudnia będzie już wszystko jasne. Oczywiście to są dwie kandydatury, które dzisiaj bardzo poważnie rozważam. Natomiast niewykluczone, że to będzie jeszcze ktoś trzeci. Ale myślę, że te nazwiska gwarantują dużo emocji w starciu ze mną. Co ważne, sędziowanie w tej gali, w całej gali, oddaję w rękę Mirka Oknińskiego.